No cóż, a miało być tak pięknie. Maszyny miały pracować, miał działać TPM, miało być totalne utrzymanie ruchu, ale przychodzi mistrz i mówi: panie kierowniku, jak my tej linii nie zreperujemy w ciągu najbliższych dni, to ją szlag trafi. Nie mamy wyjścia. Przesuwaliśmy jeden przegląd, drugi przegląd, trzeci, to się za chwilę rozleci. Dzwoniłem do ekipy serwisowej, może przyjść dość szybko, ale musimy zatrzymać linię. No, kierownik, człowieku, mi tu głowę urwą, tu plan jest. Urwą panu, jak się ta maszyna zepsuje. No dobra, co możemy zrobić? No załóżmy, że to jest nasz plan produkcji i ta właśnie linia montażowa musi podlegać szybkiemu przeglądowi, wymianie części, ponieważ już ledwo zipie, a przeglądów nie było. Ja sobie przygotowałem taki szybki strzał tutaj, żeby pokazać, jak szybko można rozwiązać ten problem od strony harmonogramowania. Założyłem sobie taki kalendarz. Założyłem, że dzwoniliśmy i może ekipa remontowa może wejść 3 o 14 do 4 do 6 rano. To jest czas, jaki może poświęcić, żeby wejść i naprawić. Więc dla tej linii dołożę sobie tutaj na szybko ten kalendarz remontowy. Nazwałem go kalendarz pilny, remont pilny. Zapiszę to, on mi się teraz pokaże na gancie, ale muszę to przeharmonogramować, czyli jak tu mamy trzeciego, a tu jest czwarty, to od godziny 14 do 6 rano oni chcą wejść i działać. No dobrze, przeharmonogramujmy. Zobaczymy, czy HAL APS sprawdzi się w tym zadaniu, jeżeli chcemy na szybko zrobić jakiś przegląd. To może być planowany, on może być na stałe ustawiony, ale ja chciałem taką akcję ad hoc, żeby pokazać, co się stanie, gdyby. No i proszę, od 14 godziny tutaj mamy zaplanowany przegląd do 6 rano i w tym czasie nie wykona się produkcja, produkcja została przesunięta. Super, właśnie na takim efekcie mi zależało. Tu można, tak jak powiedziałem, planować, wpisać cały kalendarz przeglądów. Mało tego, można by pójść dalej i zaplanować pracę działowi utrzymania ruchu i zaplanować ich działania związane właśnie z maintenance'em maszyn, tak żeby każdy maszyn, urządzeń, wszystkiego, czym się zajmują w zasadzie, bo dział utrzymania ruchu z reguły zajmuje się wieloma obiektami. Jeżeli to się wydaje ciekawe, jeżeli widzicie Państwo, że to mogłoby rozwiązać Wasze problemy, to zachęcam do kontaktu. Dziękuję bardzo. Janusz Pieklik.